Cześć, ja jestem Weronika. W dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam Weronikę Roth i książkę Wybrańcy. Veronica Roth, czyli autorka między innymi trylogii Niezgodna. W Wybrańcach mamy pięcioro młodych ludzi, tak zwanych wybrańców, którzy dziesięć lat temu pokonali Mrocznego. No i teraz po tych dziesięciu latach każdy z nich wiedzie już jakieś swoje życie, są raczej celebrytami, wszyscy pamiętają o tym, że oni pokonali tego Mrocznego, ale przez to każdy z nich też mierzy się ze swoimi problemami, głównie psychicznymi. Odzywają się w nich traumy związane właśnie z tym pokonaniem Mrocznego, z tym, że y, obarczono ich tak wielką odpowiedzialnością. No i ta sytuacja przedstawia nam po prostu, co mogłoby się zdarzyć po tak zwanych napisach końcowych. Wiecie, mamy epicką przygodę, pokonanie Mrocznego, wybrańców, którzy są teraz wielbieni przez tłumy, a mimo wszystko w ich życiu nie wszystko jest dobre. W książce utrzymany mamy młodzieżowy styl, natomiast autorka pisze o dużo poważniejszych rzeczach. I tak, książka podzielona jest na dwie części. Ta pierwsza dzieje się w jakby naszym świecie, byśmy powiedzieli naszym <laughs> świecie, gdzie ci wybrańcy właśnie borykają się po tych dziesięciu latach ze swoimi problemami. Natomiast druga część dzieje się w innej rzeczywistości, gdzie trafiają nasi bohaterowie i tam okazuje się, że ludzie stamtąd nie pokonali jeszcze swojego Mrocznego, no i oni proszą ich, żeby to zrobili, więc historia zaczyna się na nowo, natomiast tamta część jest już dużo bardziej fantastyczna, dużo bardziej taka młodzieżowa i pełna akcji. I ta druga część do mnie przemawia, natomiast z tą pierwszą mam niemały kłopot. Autorka chce nam pokazać, że życie bohaterów naszych książek czy filmów niekoniecznie po głównym finale musi wyglądać jak z bajki. Próbuje nam to tutaj przedstawić, natomiast nie do końca to do mnie trafia. Mamy motywy P T S D, czyli syndromu stresu pourazowego, ale jest to przedstawione w taki sposób nijaki, bym musiała powiedzieć. Jest to wałkowane przez cały czas, ale mimo wszystko ani nie jest to jakoś uderzające, ani mnie to nie zmusiło do jakiejś refleksji, wręcz trochę mnie to męczy, bo jest to poważny temat, a tutaj potraktowany tak po macoszemu. Natomiast może to być moja interpretacja, znaczy na pewno jest to moja <laughs> interpretacja, natomiast wydaje mi się, że jeżeli ktoś lubuje się w młodzieżówkach i czyta głównie młodzieżówki, to może akurat to do niego trafi. Może takie wplecenie poważniejszych motywów będzie go przekonywało. Dla mnie ten problem tutaj nie wybrzmiał do końca. Dodatkowo mamy irytującą główną bohaterkę. Dla mnie jest to problem, może Może dla kogoś z Was nie, może po prostu nie będzie Was denerwowała. W każdym razie, jak dla mnie, ja wiem, że ona ma problemy, natomiast nie przekonuje mnie jej postać. Jest aspołeczna, niemiła, miota się w chaosie, który sama sobie stworzyła. Druga część tej książki to, tak jak już mówiłam, przygoda w świecie alternatywnym, gdzie nasi bohaterowie znowu stają do walki z Mrocznym. Mamy ciekawy plot twist, gdzie okazuje się, że nie mogę Wam powiedzieć. Mamy dużo więcej akcji, ciekawy motyw mm, związany z magią, bo w naszym świecie, to znaczy w naszym, ja mówię w naszym, czyli w tym świecie tych bohaterów, w tym pierwszym świecie, magia wiązała się z przedmiotami, natomiast w tym drugim świecie w każdym jest trochę magii i możemy jej używać za pomocą takich kondensatorów, takich po prostu przedmiotów, które ułatwiają takich wręcz bym powiedziała mechanizmów, bo to są takie jakieś rękawice, jakieś tutaj coś na szyję, które ułatwiają nam korzystanie z tej magii. I o tym jeszcze nie powiedziałam. Akcja rozgrywa się w Chicago. W tym naszym świecie, w naszym Chicago, takim ziemskim. Natomiast w tym świecie alternatywnym to też jest Chicago, ale mamy te trochę inne budynki i jeżeli znacie miasto, to to może się fajnie czytać. Ja specjalnie weszłam sobie na Google Street View. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego nie robiłam tego nigdy wcześniej. Weszłam sobie na Google Street View, pochodziłam sobie po tych ulicach i troszeczkę miałam lepszy obraz i polecam. Zrobiłam to pierwszy raz i naprawdę byłam w szoku, że jeszcze nigdy tego nie zrobiłam, bo to daje nam tak dużo smaczków związanych z tym, co czytamy. No i co do tego alternatywnego światu i do tego, że jest to styl młodzieżowy i nie wiem, czy w każdej młodzieżówce tak jest, ale uderzyła mnie tu ilość opisów ubrań. Wiem, że ubrania z alternatywnej rzeczywistości mogą być czymś ciekawym, ale tam codziennie mamy opisane, kto w co był ubrany. Tak nie ciekawiła mnie ta ich moda. Mimo wszystko, mając to zestawienie pierwszej części nieco bardziej ponurej i traumatycznej i tej drugiej części nieco bardziej przygodowej, to zdecydowanie bardziej trafiła do mnie ta część druga. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.